Podczas pierwszego uruchomienia programu anotherCharts należy najpierw pobrać jakieś dane do analizy. W tym celu wchodzimy w menu File, Data Manager i otworzy nam się okno, w którym powinniśmy mieć listę danych. Niestety nie mamy jeszcze listy danych, a żeby pobrać dane jakiegoś waloru, klikamy przycisk Get New Data. Otworzy nam się okienko, w którym po lewej stronie mamy do wyboru źródło danych, po środku różne panele, przy pomocy których możemy wytypować dane do pobrania. I może na początek pobierzemy ze źródła Bossa dane indeksu WIG, okresowość dzienna. Jak widać, tutaj nam się już dane indeksu WIG pokazały. I może jeszcze z Yahoo pobierzemy dane spółki Apple. Wpisujemy Apple, search, czyli wyszukaj i jest AAPL, okresowość dzienna. Pobrało. Teraz możemy otworzyć wykres WIG-u, klikając przycisk Open Chart, czyli otwórz wykres. Analogicznie dla Apple. Tu możemy zmieniać rodzaj wykresu. Tak właśnie wygląda pierwsze uruchomienie programu anotherCharts.